Czyli chciałby pan być reprezentowany, tak? Dlatego wnosi pan o odroczenie dzisiejszej rozprawy. A ustanowi pan sobie obrońcę z wyboru, jeśli sąd zwolni panią mecenas?
Tak, oczywiście.
Czy strony mają jakieś wnioski w tym zakresie?
Znaczy nie no, sąd w tym momencie wnosi o odroczenie rozprawy ze względu na stanowisko oskarżonego Grzegorza Znaczy Grzegorczyka Henryka. Dziękuję.
Bo dzisiaj, gdybyśmy prowadzili sprawę w takiej sytuacji, no to pozbawilibyśmy pana nawet możliwości reprezentowania obrońcy z wyboru. I to jest ten problem. Wyznaczony pierwszy termin to jest 2 marca 2009 roku, godzina 9:30, sala numer 3. A w związku z tym, że
Tak, no oczywiście
obrońca ustanowiony z urzędu stawiła się, nie usprawiedliwiła swojej nieobecności, sąd zgodnie z artykułem 285 paragraf 1a nałoży karę pieniężną na obrońcę w wysokości 5000 zł. Na dzisiaj to wszystko. Zamykam rozprawę.